Bogdanka to rentowna kopalnia węgla znajdująca się w Łęcznej koło Lublina.
Jeszcze długo będziemy potrzebować węgla, węgla energetycznego, ale również tego węgla dla odbiorców indywidualnych.
Stąd rząd.
Szanowni Państwo, po wielu latach dewastacji polskiego górnictwa, likwidacji kopalń, wydobycia węgla, prowadzenia polityki najgorszej wobec górnictwa, polskiej energetyki, słyszymy takie słowa premiera Sasina. To jest walka o przeżycie narodu polskiego, a oni się budzą po kilku latach. To znaczy, że te wszystkie projekty, które Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych przesyłał do rządu premierowi Morawieckiemu, w tej chwili obnażają ten rząd. To była celowa polityka likwidacji, doprowadzenia do takiego stanu, w którym Polacy, mając 85% całego węgla w Europie, nie potrafią kupić 3 ton węgla, żeby swoje mieszkania ogrzać. Polacy będą niestety, ale marznąć w zimie. Zubożenie energetyczne się powiększa. Prowadzi do tego tylko i wyłącznie polityka, wroga polityka rządu PiS, który, tak jak powiedziałem, systematycznie ogranicza wydobycie węgla. A projekt przejęcia społecznej kontroli nad spółką PGG to jest w tej chwili, proszę Państwa, najważniejsza sprawa, aby powstrzymać te wrogie działania wobec polskiego górnictwa, tego rządu, który jest na usługach obcych korporacji. I apeluję do Was wszystkich, abyście wsparli ten program, który przygotowaliśmy, i chcemy, aby prezesem PGG była doświadczona osoba. Taką osobą jest inżynier Krzysztof Tytko z Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. My zrobimy audyt na jednej z kopalń i pokażemy, jak można efektywniej wydobywać węgiel. Likwidacja marnotrawstwa, patologii od ściany po sprzedaż węgla. W tej chwili pośrednicy zarabiają ogromne pieniądze na Polakach. Z tym musimy skończyć wreszcie i jeszcze raz apeluję, wspierajcie Rozmawiajcie z górnikami, z przedstawicielami związków zawodowych. Oni wreszcie muszą się obudzić. Przestać współpracować z tym zdradzieckim rządem, który prowadzi nas do katastrofy. Jeszcze wszystko w naszych rękach, także zmobilizujmy się i walczmy, abyśmy nie musieli marznąć w zimie. <clears throat> Pozdrawiam.